Zabierałem już Państwa na wycieczki do różnych zamków. Wspólnie oglądaliśmy chlewiska i Szydłowiec. A dziś chcemy wspólnie z, te, z ekipą telewizji Dami zaproponować Państwu nieco inną formę spędzenia wolnego czasu. Przemek?
Ta inna forma to wypoczynek bardziej aktywny. Zapraszamy Państwa na spływ kajakowy po Radomce. Zaczynamy w Brzuzie, obok mostu.
Tylko sam nie... Radomka to rzeka pięknie wkomponowana w krajobraz lasów Puszczy Kozienickiej i terenów rolniczych. Rzeka silnie meandruje i ma wiele trawiastych wysepek, więc płynąc nią na pewno nie będziecie się nudzić. Radomka to rzeka nie za duża, raczej płytka, zwłaszcza w suche lata, z dość bystrym prądem, który właściwie sam niesie kajaki, ale nie wierzcie w to, trochę jednak trzeba wiosłami e, popracować, bo ten prąd bardzo często będzie próbował wepchnąć Was na przybrzeżne trzciny i mielizny. Szlak jest malowniczy, raczej bezpieczny, śmiało można zabrać dzieci. No choć my przed chwilą zaliczylibyśmy wywrotkę i teraz też coś się dzieje. O właśnie.
Płynąc Radomką trzeba zwracać uwagę nie tylko na to, co jest pod wodą, ale także na to, co jest nad wodą. A przed nami naprawdę mnóstwo połamanych drzew. Pokonanie takiej przeszkody wymaga chociaż odrobiny umiejętności, ale generalnie nie powinno być z tym problemu.
Cała Radomka ma prawie sto kilometrów długości, dokładnie dziewięćdziesiąt osiem, ale na spływy najczęściej wybierany jest ostatni jej odcinek, ostatnie dwadzieścia kilometrów. Od miejscowości Brzuza, wsiada się przy mostach, do ujścia rzeki do Wisły w miejscowości Kłoda, choć najczęściej spływy kończą się w Ryczywole.
Jeżeli ktoś jest przekonany o tym, że Radomka nie może dostarczyć wrażeń, naprawdę powinien tutaj przyjechać.
No i dopłynęliśmy cali i zdrowi. Na ostatnich metrach bardziej ciągnąc te kajaki niż nimi płynąc, bo dziś woda jest tak płytka, że ostatnie, ja wiem, jakieś dwieście trzysta metrów e, to już nie spływ, to bardziej spacer rzeką. Ale było bardzo fajnie i naprawdę polecamy. Zeszło nam około siedmiu godzin, ale pamiętajcie, my w czasie tego spływu dziś robiliśmy zdjęcia, zatrzymywaliśmy się, wyciągaliśmy kamery, rozkładaliśmy sprzęt, kręciliśmy ujęcia, wsiadaliśmy i płynęliśmy dalej. Więc jeśli będziecie płynęli z dziećmi, będziecie się zatrzymywali, dzieci będą się kąpały, wy zjecie kiełbaskę, też Wam zejdzie około siedmiu, może sześciu e, godzin. Warto wybrać się na Radomkę, gorąco polecamy. A teraz do zobaczenia. Mam nadzieję, że na Drzewiczce, a być może na Pilicy. Prawdziwą perełką tej części Mazowsza jest rzeka Radomka.
Chcemy zachęcić Państwa i zaprosić na wspólny, jeszcze raz.
Tak się objawia autotematyzm w sztuce. Koledzy filmują samych siebie.
O! Zobacz, jakie to ciężkie. Karosz. O, teraz profesjonalnie, leć. Tak.